Witam Ciebie serdecznie na podcaście Porywacza Zwłok. Z tej strony Tygrys i będę opowiadał Wam na temat komputerów Sinclaira. Poprzedni odcinek skończyłem na danych technicznych dla Z X osiemdziesiąt, ale jeszcze dorzucę garść wiedzy na ten temat. Troszkę ten podcast jest za krótki, ten i poprzedni odcinek, ale to w jakiś taki dziwny sposób wypadło mi podzielić wiedzę, więc musicie zadowolić się krótkimi odcinkami. No to co? Mogę zaczynać? Mikrokomputer Z X osiemdziesiąt posiadał wyjście, które umożliwiało podłączenie go do telewizora na kanale trzydziestym szóstym w zakresie fal V H F. Jeśli chodzi o obsługę magnetofonu, to w obudowie było gniazdo mini jack, przy pomocy którego można było odbierać i nagrywać dane z kaset magnetofonowych. Oczywiście w konfiguracji nie mogło zabraknąć magnetofonu. Mój kumpel, do którego regularnie chodziliśmy pogrywać na Spektrumie, posiadał takiego czarnego kasprzaka z licznikiem obrotów i taką przejściówkę D I N Mini Jack. <laughs> Bardzo fajne czasy. To były czasy, w których ja posiadałem Commodore, Radziu posiadał Spectruma, a mój trzeci kumpel Bartosz posiadał Atari sześćdziesiąt pięć X E albo sto trzydzieści. No i tak codziennie chodziliśmy do kogoś pograć na innym komputerze, po to, żeby nasi rodzice nie myśleli, że spędzamy cały dzień przed komputerami. Ale wracając do podcastu. Co ciekawe, komputer pozwalał na zapis oraz odczyt danych na poziomie trzydziestu ośmiu bitów na sekundę. Dla kasety, która miała trzydzieści minut na jednej stronie, dawało troszkę więcej niż osiem i pół kilobajta danych. Oczywiście można było stosować obie strony kaset, ale większość osób wiedziała z doświadczenia, że druga strona potrafiła z racji małej precyzji firmy Stilon, która produkowała oczywiście kasety, doprowadzić do zamazania danych z pierwszej części taśmy magnetofonowej. Obiecywana premiera w styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku nie doszła do skutku, ale w katalogach komputer pojawił się już w lutym tegoż roku. Niemniej sprzedaż wystartowała dopiero w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego.
a reklamowany był jako komputer mogący zarządzać nawet elektrownią jądrową. Pamiętacie film Sex Misja? Efekty specjalne były wykonywane właśnie na Z X osiemdziesiąt. Potwierdziła się opcja zakupu komputera w zestawie do samodzielnego montażu i sprzęt można było nabyć za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć funta, a gotowy do pracy komputer za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć funta. Co ciekawe, by spełnić obietnicę ceny poniżej stu funtów, zestaw był sprzedawany bez zasilacza, który można było nabyć za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć funta. Potrzebny był prąd dziewięć woltów i sześćset miliamperogodzin. Pustka w głowie czegoś tam. Mocy. Tak, dobrze, nie śmiejcie się. Nie wytnę tego, bo po co? Jest krótki podcast, więc niech sobie będzie potknięcie. Dlaczego premiera była lekko opóźniona? Otóż walczono skutecznie z problemem interpretatora BASIC oraz drobnymi błędami z odczytem i zapisem na taśmę magnetofonową. Nie udało się wyeliminować problemów z migotaniem ekranu, który był związany z technologią modułu graficznego oraz procesora. Migotanie, a raczej zanikanie chwilowe obrazu, było związane z naciskiem klawiszy, wykonywaniem obliczeń oraz podczas odczytu lub zapisu danych na taśmie magnetofonowej. Procesor w trakcie wymienionych operacji nie mógł w tym samym czasie współpracować z układem graficznym, przez co obraz na chwilę znikał. Minimalizacja kosztów odbiła się też na samych założeniach technicznych, w których operacje były wykonywane tylko na liczbach całkowitych oraz na pamięci operacyjnej, której było bardzo mało, bo zaledwie jeden kilobajt. Dobra dokumentacja do komputera spowodowała dość szybkie pojawienie się modułów rozszerzeń pamięci. Można było dokupić kostkę rozszerzeń podłączaną do szyny krawędziowej, pozwalającą osiągnąć cztery, szesnaście lub sześćdziesiąt cztery kilobajty pamięci RAM. To ostatnie rozszerzenie było droższe od samego Z X osiemdziesiąt. Problematyczność tych rozszerzeń polega na tym, że złącze było technologicznie wykonane bardzo słabo i łatwo było, dotykając komputera, doprowadzić do rozłączenia rozszerzenia bądź w skrajnych przypadkach do zrobienia zwarcia i uszkodzenia mikrokomputera. Ograniczenie wynikające z faktu działania tylko na liczbach całkowitych i to z zakresu od minus trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem do trzydziestu dwóch tysięcy siedemset sześćdziesiąt osiem w połączeniu z ubogim interpreterem BASIC jeśli chodzi o działania matematyczne, wymagał od deweloperów kombinowania i hasło o zarządzaniu elektrownią raczej można było wsadzić między bajki. Przy przekroczeniu wartości trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem komputer się zawieszał, zamiast pokazywać komunikat o przekroczonej dopuszczalnej wartości. Sinclair Z X osiemdziesiąt odniósł sukces, bo szacunkowo u użytkowników znalazło się pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Może nie było to przełomowy komputer, ale niska cena i prostota obsługi była kluczem do sukcesu. Tutaj Clive Sinclair przekonał się, że komputery domowe nie są sezonową modą, ale poważnym kawałkiem sera w całej gomułce elektroniki użytkowej. Co ciekawe, na świecie pojawiło się mnóstwo klonów, które nie zawsze były licencyjnie legalne. W Brazylii powstał Mikrodiagonal T K osiemdziesiąt dwa, który był kopią Z X osiemdziesiąt z drobną różnicą pamięci, bo zamontowane były w systemie dwa kilobajty. I Amerykanie, i Chińczycy, czy w Argentynie też powstawały klony tej popularnej na Wyspach Brytyjskich maszyny. Do dzisiaj można kupić zestawy do samodzielnego montażu i można tutaj stać się posiadaczem Z X osiemdziesiąt z większości oryginalnymi elementami. Jedynie cena się troszkę zmieniła i za taki zestaw należy zapłacić prawie dwieście funtów. Ale te repliki są zgodne w stu procentach z oryginałem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Science of Cambridge Limited wypracowało obrót w wysokości sześćset czterdzieści tysięcy funtów, co dało zysk na poziomie stu trzydziestu ośmiu tysięcy funtów. To już poważny zysk dający możliwości rozwoju firmie, jak i powód do tego, by zacząć pracę nad poprawioną wersją Z X osiemdziesiąt. Celem była druga wersja, wydana jeszcze pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, ale dość szybko okazało się, że nie starczy czasu i tutaj narodził się plan na Z X osiemdziesiąt jeden. Ale o tym w kolejnym odcinku. Co, zapraszam do komentowania na e p h kropka p l. Na razie, cześć.